Bądź ogarnięty, ogarnij się. Eee. Dzisiejszy odcinek to od dawna zapowiadana miseczka z pytaniami. Wszyscy, którzy chcieli, mogli wrzucić do tej miseczki. Stała pod moim domem. Dzisiaj od da... Dzisiaj od dawna, dzisiaj od dawna zapowiadana miseczka z pytaniami. <laughs> Kurwa. Ja to sam siedzę i się śmieję. Dzisiaj od dawna zapowiadana <laughs> kurwa miseczka z pytaniami. Dzisiaj od dawna zapowiadana miseczka z pytaniami. Dzisiaj od dawna zapowiadana miseczka z pytaniami. Ta miseczka stała pod moim domem i można było wrzucić sobie karteczkę z pytaniem do mojej miseczki. I teraz z miseczki z pytaniami wylosujemy pytanie od kogoś, kto ma pytanie. Czy to prawda, że w ciąży nie można chodzić do dentysty? Jeżeli chcecie się ogarnąć, to musicie zacząć zadawać normalne pytania. Ale dobra, okej. Najbliżej ogarniętości jest nie bać się dentysty, dlatego że jesteś w ciąży. To jest twoja kolejna wymówka. To po pierwsze. Po drugie, co dentysta zrobi? Będzie ci wiercił w brzuch? Przy, przywierci ci brzuch na wylot? Czy nie wiem, czy, czy połkniesz w zęby i twoje dziecko urodzi się z zębem, bo wpadnie gdzieś? Tak nie działa. Przewód. Nie, nie. Wnętrzności. To tak nie działa. Więc bez obaw. Państwo kochane. W ogóle dentysta to jest dobry temat. Sam dentysta, bez tej, bez tej obrzydliwej części. Dentyści to też ludzie. Dentysta też może być ogarniętym człowiekiem, mimo że uprawia zawód, jaki uprawia. Wy do dentysty, jeżeli nie chodzicie, to zadajcie sobie pytanie, dlaczego nie chodzicie do dentysty. Czy dlatego, że się boisz, czy dlatego, że masz rację?
Ja nie chodzę do dentysty dlatego, że ja mam rację. Nie potrzebuję dentysty. Co z tego, że mnie boli? To jest dlatego wszystkie te wszystkie koncerny, pierdolony pan Ząbek z podstawówki, który mówił, to są wszystko kłamstwa, żeby kręcić w te. I teraz nagle nowe badania, które mówią jednak nie myć zębów, ale ci dentyści będą mówić nie, dalej myj zęby. I jesteś w jednym wielkim gównie, więc nie rób nic, po prostu. Jak się zepsują, wiesz ile będzie kosztować? W tej chwili już są dość tanie nowe zęby. A za, nie wiem, za dziesięć lat, kiedy ci się naprawdę te zęby spierdzielą, to będziesz miał zęby za darmo. W ogóle będą na ulicy leżeć zęby, będziesz mógł sobie wziąć, tylko wetknąć z powrotem. Będziesz dbał o zęby jak jakiś frajer w dzisiejszych czasach. Przeciętny człowiek zużywa y, od dwudziestu do czterdziestu lat życia przeciętnie na dbanie o swoją higienę osobistą. A ja mówię nie, dosyć tego. Zębów nie muszę mieć. Znaczy muszę, ale nie muszę mieć moich. Mogą być twoje zęby.